Są młode osoby, takie jak my, które ze względu na sytuację w ich rodzinie nie mogą zrealizować swoich potrzeb. Dlatego nasz zespół zdecydował, aby podarować im przysłowiowe buty, aby mogły przejść ten kawał drogi, jakim jest życie.
Dlatego postanowiłyśmy wesprzeć je finansowo, by ich codzienność stała się łatwiejsza i przyjemniejsza.
Zebrałyśmy te pieniądze w nietypowy sposób, prowadząc wieczorne spotkania tutaj, w Osterii, a towarzyszyły im darmowe słodkości i ciepłe napoje.
Działałyśmy w każdy weekend stycznia, lutego i marca, a nasi goście mogli uczestniczyć w prelekcjach prowadzonych przez na przykład Marię Michalak-Wilamil, Julię Burzę i Agnieszkę Stencel.
W warsztatach teatralnych, warsztatach o emocjach, warsztatach tanecznych oraz warsztatach o zdrowiu psychicznym organizowanych przez zaprzyjaźniony projekt Dobrze jest żyć. A to tylko kilka rzeczy, które u nas się dzieją.
Było to miejsce integracji dla mieszkańców, miejsce spotkań. Towarzyszyła nam zawsze rodzinna atmosfera. Ludzie nie ograniczali się tylko do siedzenia przy własnych stolikach. Często dochodziło do rotacji, ludzie poznawali siebie nawzajem.
Przychodziło do nas nawet 150 osób, a na sali zabaw pojawiło się pełno dzieciaków.
Ale, ale, powiecie, skąd wy wzięłyście pieniądze na te wszystkie ciasta?
Finansowo wspierała nas gmina Raszyn, która przez wszystkie 3 miesiące kupowała nam wszystkie produkty potrzebne nam do działania.
W wypiekaniu słodkości pomagali nam wolontariusze z Centrum Kultury Raszyn, którzy co tydzień pomagali nam w kuchni przez kilka godzin.
Gdy pierwsi goście się już pojawili, także byli obsługiwani przez młodych wolontariuszy.
Czy to miejsce nie jest piękne? Możemy tu działać dzięki Centrum Kultury Raszyn, które użyczyło nam tego miejsca.
Robiłyśmy to w piątkę dziewczyn. Każda z nas jest skąd indziej.
Z Łodzi.
Z Łodzi.
Z Warszawy. Z Radomia.
I z Raszyna.
Ponieważ każda z nas jest z innego miejsca, a działalność była w Raszynie, nie obyłoby się to bez wsparcia Centrum Konferencyjnego Cztery Żywioły w Falentach, które oferowało nam co tydzień darmowe noclegi.
To, to i to też, a nawet to, to wszystko tak naprawdę zostało nam przekazane przez firmę Amberius jako dekorację na nasz projekt.
Podczas naszego projektu wydrukowałyśmy 160 plakatów.
Odwiedziło nas ponad 400 osób.
Nasze media na Instagramie i Facebooku dotarły do ponad 6000 osób.
Zdobyliśmy 16 wzmianek medialnych, takich jak TVP3, Radio Kolor, Kurier Raszyński, Gazeta Chmury, Media Chmury oraz LinkedIn.
I zebrałyśmy ponad 8800 zł, które przekazałyśmy trójce rodzin z Raszyna.
A najlepsze jest to, że projekt będzie kontynuowany.
Przez Młodzieżowy Klub Centrum Kultury Raszyn.
Dziękujemy za możliwość zrealizowania tego projektu.